Dzień dobry, Wiesława Kwiatkowska, Mazowieckie Stowarzyszenie Gmin na Rzecz Rozwoju Społeczeństwa Informacyjnego. Co prawda nasze stowarzyszenie, tak jak nazwa wskazuje, działa na całym Mazowszu, jednak skupia się również w określonych gminach, gminach członkowskich. Wydaje mi się, że istotnym elementem działania pozytywnego związanego z pytaniem, jakie Pan mi przed chwileczką zadał, jest przygotowanie i przekonanie liderów środowiskowych, liderów lokalnych do tego, że idea jest słuszna. Nie internet jest ważny, tylko to, co on będzie dla nas robił. Nie komputer jest ważny, tak jak długopis jest nieważny. Nie zastanawiamy się ani nad budową komputera, ani nad budową długopisu. Ważne jest, co za pomocą jego możemy zrobić. To też jeżeli przekonamy wójta, plebana, sołtysów, przekonamy komendanta Straży Ochotniczej i innych lokalnych liderów, którzy wszędzie, w każdej miejscowości się znajdują, będziemy umieli ich znaleźć i pokazać, jakie korzyści są z korzystania z tych mediów, czyli jak fajnie można pisać tym nowym długopisem i co za pomocą tego długopisu możemy osiągnąć, wtedy wydaje mi się, że sukces przyjdzie sam, dlatego że każdy dla swoich potrzeb ten odpowiedni kolor długopisu znajdzie. Jeden będzie chciał pisać zielonym, drugi czerwonym. Ale każdy napisze tym, którym chce i to, co będzie chciał.